Dzień dobry Państwu. Chciałem się odnieść do tej dyskusji dotyczącej zapisu wzoru elektronowego, ale też zapisu wzoru strukturalnego, pokazać różnice, jakie istnieją pomiędzy tymi dwoma zapisami, być może pewną nadinterpretację albo brak pewnej interpretacji, która w niektórych sytuacjach się pojawia. Oczywiście będzie to moje podejście, jeśli Państwo się nie zgadzacie, to oczywiście zapraszam do dyskusji. Chętnie, chętnie z Państwem na ten temat podyskutuję, chętnie odpowiem na pytania, chętnie też dowiem się być może czegoś nowego, może ktoś z Państwa ma troszeczkę inny pogląd na różne z tych tematów. Wobec tego zacznijmy może od, od kwasu azotowego pięć. Zapiszmy sobie wzór kwasu azotowego pięć, zarówno wzór strukturalny, jak i wzór elektronowy. W szkole podstawowej kwas azotowy pięć uczeń zapisze w postaci wzoru strukturalnego, w którym azot będzie miał naokoło siebie pięć kreseczek. Jest to dla niego zrozumiałe, dlatego że mówimy, że azot występuje, że azot ma wartościowość pięć i ten wzór rzeczywiście urzeczywistnia tą wartościowość pięć dla ucznia szkoły podstawowej. To jest dla niego jasne i czytelne, skąd ta wartościowość pięć w takiej sytuacji pochodzi. Jeżeli natomiast jesteśmy w szkole średniej, w szkole ponadpodstawowej, to już ten wzór zazwyczaj zapisujemy jako wzór elektronowy. I teraz ta najważniejsza różnica, albo te dwie najważniejsze różnice to pojawienie się wolnych par elektronowych, których we wzorze strukturalnym nie zaznaczaliśmy, oraz pojawienie się wiązania kowalencyjnego typu koordynacyjnego, gdzie wspólna para elektronowa pochodzi od atomu azotu. Zwróćcie Państwo uwagę, że dopiero ten wzór w rzeczywisty sposób prezentuje rozkład elektronów w cząsteczce kwasu azotowego pięć. Wzór strukturalny prezentuje połączenia między atomami, pokazuje, który atom łączy się z którym atomem, wyjaśnia wartościowość, natomiast ten rozkład elektronów nie jest tutaj w pełni przedstawiony. Nie do końca należy interpretować pojawiające się kreski jako wspólne pary elektronowe, no ponieważ widzimy, że tutaj w tej sytuacji naokoło azotu byłoby dziesięć elektronów, a azot jako pierwiastek drugiego okresu układu okresowego raczej niechętnie posiadałby dziesięć atom, elektronów wokół siebie, raczej dąży do spełnienia reguły oktetu.
Natomiast, tak jak mówię, jest to pierwiastek drugiego okresu. Za chwileczkę przejdziemy do okresu trzeciego, troszeczkę sprawa zacznie się różnić. Zapiszmy sobie zatem wzór na początek pierwiastka leżącego poniżej azotu. Narysujmy zatem wzór elektronowy i wzór strukturalny kwasu fosforowego pięć lub też kwasu ortofosforowego pięć. Zaczynam od wzoru strukturalnego. We wzorze strukturalnym oczywiście nie umieszczę elektronów walencyjnych. Napiszę również wzór elektronowy, ale tym razem ten wzór przedstawię już w dwóch y, osobnych formach. Oczywiście tu się już pojawiają pary elektronowe wolne na atomach tlenu. W pierwszym przypadku, aby spełnić regułę oktetu, pojawi się wiązanie koordynacyjne. Natomiast w drugim przypadku reguła oktetu no, nie będzie spełniona, ale będzie inna korzyść z tego drugiego wzoru, który teraz zapiszę. Za chwileczkę przejdę do wyjaśnienia tego problemu. Ten wzór, właśnie drugi, jest bliższy wzorowi strukturalnemu, w którym to tylko pojawiły się dodatkowe pary wolne na atomach tlenu. Oczywiście wzór strukturalny pokazuje wartościowość fosforu pięć. Fajnie uczeń szkoły podstawowej rozumie to, dlaczego ta wartościowość wynosi pięć. Teraz mamy te dwa wzory strukturalne. Ten jest lepszy, bo spełnia regułę oktetu, akurat pod tym kątem, prawda, regułę oktetu. Ten nie spełnia, natomiast tak jak wspomnieliśmy, atom fosforu jest pierwiastkiem trzeciego okresu i on już może mieć, może dysponować orbitalami D, bo na trzeciej powłoce pojawia się podpowłoka D i ona jest pusta. Te orbitale mogą zostać wykorzystane do tworzenia dodatkowych wiązań, czy też do nakładania się w celu lepszego rozłożenia gęstości elektronowej wokół atomów. I pod tym kątem ten wzór jest usprawiedliwiony. Mało tego, ten wzór będzie lepszy pod innym kątem. Spójrzmy jeszcze raz na wzór górny z wiązaniem typu koordynacyjnego, w którym to, jeżeli policzymy elektrony wokół atomu fosforu, to początkowo fosfor miał pięć elektronów, teraz już ma tylko cztery. Wobec tego ubyło mu elektronu, zgromadził się na nim dodatni ładunek cząstkowy. Natomiast w przypadku atomu tlenu mamy dodatkowy jeden elektron, miał sześć, już ma siedem wokół siebie, wobec tego mamy cząstkowy ładunek ujemny. Jeżeli popatrzymy na ten wzór, to tutaj te ładunki się nie pojawiają, bo tlen ma sześć elektronów, natomiast fosfor nadal ma pięć elektronów, więc te ładunki są zerowe, czyli nie ma tych ładunków innymi słowy.
No, nie jest to korzystne rozseparowanie tych ładunków, dlatego pod kątem niepojawiania się takich ładunków ten wzór no, jest niestety gorszy niż ten wzór. A więc mamy jakby dwie przeciwstawne opinie. Tutaj mamy regułę oktetu, ale niestety ładunki cząstkowe się pojawiają, bo te elektrony troszkę skrajnie są rozmieszczone. Natomiast tu niespełniona reguła oktetu, ale nie ma tych ładunków cząstkowych, które pojawiać się raczej nie powinny. Niemniej jednak oczywiście oba wzory są prawidłowe i oba wzory tak naprawdę dopiero po nałożeniu stanowiłyby właściwy wzór elektronowy kwasu fosforowego pięć, czyli te wzory to są takie struktury graniczne, które dopiero po nałożeniu utworzyłyby właściwą hybrydę wzoru strukturalnego. I teraz podobna sytuacja pojawi nam się w przypadku kwasu siarkowego sześć. Zobaczmy wzór na początek strukturalny. A więc mamy sześć kreseczek, niekoniecznie musimy je rozpatrywać jako elektrony. Mamy zatem wartościowość sześć dla siarki. No i teraz dwa wzory elektronowe. Pierwszy ten z wiązaniami koordynacyjnymi i drugi z wiązaniami podwójnymi. Z podwójnymi, a ja już zaczynam tu robić koordynacyjne. To wracamy. No i ta sama sytuacja. Tu mamy oktet, tu mamy aż dwanaście elektronów, czyli typowo już tutaj widać, że to od reguły oktetu jest bardzo odległe. Tu muszą być orbitale D jakby wciągnięte w tworzenie, w nakładanie się z innymi orbitalami tlenu, żeby te elektrony były odpowiednio rozłożone w tej cząsteczce, czy wokół jąder tworzących tą cząsteczkę. Natomiast no, tu jest reguła oktetu, ale znowuż niestety te ładunki cząstkowe się pojawiają i tutaj one nawet zostają uwypuklone, bo zwróćcie Państwo uwagę, w przypadku siarki już mamy ładunek plus dwa dodatni, a w przypadku atomów tlenu będziemy mieli ładunki minus jeden, czyli no ładunek plus dwa na siarce no nie jest zbyt korzystny i rzeczywiście do takiej sytuacji dojść nie powinno. Ale znowu należy powiedzieć, wzór właściwy jest nałożeniem, jest hybrydą obu tych postaci. Obie postacie należałoby uznać za poprawne, natomiast no, rzeczywiście w arkuszach pojawiają się raczej wzory te, które spełniają regułę oktetu jako wzory proponowane, czy to w odpowiedziach, czy w zadaniach przykładowych, jako struktury, które należy w jakiś sposób um, um, oceniać, na przykład podawać liczbę wiązań typu sigma, liczbę wiązań typu pi.
I raczej to podejście jest bliższe chyba temu obecnie stosowanemu przez Centralną Komisję Egzaminacyjną. Oczywiście, jeżeli Państwo macie uczniów zdolnych, na przykład uczniów olimpijskich, warto im przedstawiać obie struktury. Warto im tłumaczyć, dlaczego obie są poprawne, a dla, to znaczy dlaczego, jakie obie mają plusy, a jakie minusy i dlaczego właściwa struktura powinna być zatem w pewnym sensie hybrydą tych struktur przedstawionych w obu przypadkach. Dziękuję serdecznie.